Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale, ja jestem Natalia i dzisiaj odcineczek ze zdrapeczkami. Ja mówię, no nie mam szczęścia do zdrapek, aczkolwiek no tutaj będziemy je drapać i ten odcineczek chciałabym zadedykować mojej widzce Tatianie. Tatiano, bardzo Ci serdecznie dziękuję z całego serducha za ten odcinek. Tatianka poprosiła, żebym pieniążki przeznaczyła na odcinek. Miało być czas na milion, coś takiego. Czas na kasę, czas na milion. Za dwie dyszki z numerkiem dziewiątym, ale tej zdrapeczki nie było w dwóch punktach, w której byłam, więc wzięłam super mega pensję z numerkiem dziewiątym, Paradiso z numerkiem dziewiątym, no i coś, co sama wybiorę, no to wzięłam szmaragdowe dolary, też z numerkiem dziewiątym. No i tutaj to, co wydrapię, poleci do Tatiany. Także za odcinek bardzo Ci dziękuję. Trzymaj kciuki, że coś fajnego tutaj wpadło. Zaczniemy sobie od szmaragdowe dolary. U mnie tej premiery nie było, no bo mówię, no ja nie mam ostatnimi czasy wcale szczęścia do zdrapeczek, dlatego ich unikam. I tutaj mamy, co szukamy? Diamentu albo podkowy i podkowa mnoży nam razy dwa. Dobra, kciuki trzymaj, kochana. Ja też trzymam, żeby jak najwięcej tutaj tobie wpadło, żebyś, no, <laughs> żebyś była zadowolona. A mamy tak, nic, kwiatuszek, korona, śliwka, biedronka, karo, motylek, trefl, muszla, tęcza, jabłko, banan, klucz, yy, wiśnie, dzwonek, ananas i cytrynka. No, ta zdrapeczka L C. Puść, puściutka, niestety. Paradiso <laughs> zostawię na koniec, bo to jest dużo drapania. Weźmy sobie teraz Super Mega Pensja. Tutaj tylko wygrywające liczby szukamy. Znajdź dwa razy napis Super Mega Pensja, wygraj główną wygraną. No nie sądzę. Ja, kurczę, powiem Wam, że naprawdę jestem w szoku, że tak mi to ostatnio wszystko opornie i źle idzie w tych zdrapkach. I co my tu mamy? Szukamy osiemnaście, trzydzieści, trzydzieści dziewięć, czternaście i dwadzieścia pięć. A mamy tak, dwadzieścia osiem, siedemnaście, jeden, Trójeczka, czwórka, pięćdziesiąt, no mogliby dać chociaż stówkę, yy, siódemka, szóstka, super mega pensja po raz pierwszy. O, i mamy osiemnastkę, jest wygrana, super, brawo Tatiana. Widzisz, dobrze, że yy, <laughs> dobrze, że wziąłam tą zdrapkę. Przynajmniej już mamy właśnie wygraną. trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, dalej jest jedenaście, czterdzieści sześć, czterdzieści cztery, trzydzieści sześć, trzynaście to jest boczek, dziesiątka, dalej szesnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, czterdzieści pięć i czterdzieści osiem, czyli mamy tylko jedną wygraną. Pod osiemnastką kryje się dwie dyszki. No ale coś wpadło. Super. Brawo. Jeszcze tylko kontrolne zdrapię. Znaczy ja się na nich nie znam. Ale mamy G. O, G G. Dobra, odkładam. Super, ale się cieszę, naprawdę się cieszę. To już taki kamień z serducha, yy, bo jednak no, człowiek się tak poczuwa, no nie? <clears throat> Jak yy, dla kogoś te zdrapeczki się kupuje, to żeby tylko nie były puste, yy, bo wstyd. <laughs> Tak samo z, właśnie z wysyłkami, że człowiek, yy, nie wiem, wysyła jako tam nagrodę te, te zdrapeczki, to tam wiecie, żeby tylko coś wpadło. Im większa wygrana, tym ja się naprawdę cieszę. E, nigdy nikomu nie zazdrościłam, że wygrałam, e, Boże, że wysłałam jakąś wygraną zdrapeczkę, absolutnie. Ja nie jestem z tych ludzi. Jak ktoś ma mieć szczęście, ma wygrać, to wygra. Nikomu nie żałuję. Shorty. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Mhm. Dobra, dalej mamy liść. Liścia mamy tutaj. Koszulka. No powiem wam, że naprawdę jakoś ta zdrapka do mnie nie przemawia w ogóle. <clears throat> Tu koszulka.
Okej. Okay. Rozgwiazda. Tutaj mamy, tu również. Okulary. Okej. Dalej rybka. <clears throat> O, tutaj rozgwiazdę pominęłam. To tylko nam wiadro brakuje. Albo tęcza, to by było zbyt piękne, ale mogłoby wpaść. Oj, mogłoby. Tam też, a, y, ktoś mi pisał, y, nie wiem właśnie, czy nie widz Marian, że w jednej zdrabce tam pominęłam y, dwa symbole i może była główna. Wiecie co, ja nie mam już tych zdrapek, ale uwierzcie mi na słowo, że nie było tam głównej. E, I powiem wam tak, nie wiem jak inni, ale ja naprawdę bym wrzuciła e, filmik. Jakikolwiek by to nie był filmik, jakby czy komuś, czy mi wpadła główna wygrana. Dlatego, że ja myślę, że na tyle kanałów, yy, na tyle osób drapiących, na pewno ktoś wydrapał coś naprawdę, takiego naprawdę wow, a po prostu nie wrzucił. I nie wiem dlaczego. Jakby mówię, ja nikomu nie żałuję. Tutaj mamy mm-hmm, parasol. <clears throat> I parasol mamy tu. Widzicie, jak to tak nam pokazuje? Tutaj brakuje torebki do dziesięciu tysięcy. No ale to jest jeszcze nic. Tutaj tęczy do dwóch tysięcy. A tutaj <laughs> wiadra do stu pięćdziesięciu. Ale może chociaż kapelusz wpadnie i będzie dwadzieścia pięć złotych. Albo żółwik i będzie pięć dyszek. Dla Tatiany. Albo było super. Tutaj mamy, o widzicie, już znowu fala nam brakuje. Jakoś tak pięknie to wygląda wstępnie. Wstępnie wygląda to naprawdę pięknie. Ale dają nam co? Kostkę lodu. O, kapelusz mogliby dać, no. Ja teraz wracałam z paznokci, to właśnie weszłam do kolektury. Najpierw do tej jednej, potem do tej bliżej siebie. Mm, no w jednej tam nie było, to w tej drugiej już kupiłam po prostu co było. Aczkolwiek dobrze, <laughs> że były z numerem dziewięć, bo bym tak szybko tego nie nagrała. <clears throat> Tutaj piłeczka, gdzieś jeszcze coś jeszcze. No nie widzę. Dobra. Dalej mamy yy, wiatrołap. Nie wiem, co to jest. Wodolot. O. Wiatrołap, no. To se dopowiedziałam. Dobra, ale tylko jeden widzę. Tutaj mamy sok.
A, a, a. I tutaj jest sok, dobra. I motylek. Motylka mamy tutaj, tu. Tutaj też. No tu jeden symbol, tu jeden. Zobaczcie, tu jeden, tu jeden. Tu też. O matko. Mogło być tak pięknie. I tutaj, czy coś, jakieś symbole pominęłam? Nie. Udało mi się tym <laughs> razem wszystko zdrapać. M O Z. Tutaj mamy różne kontrolne. Także tak. Podsumowanie zdrapeczek było za czterdzieści złotych. Szmaragdowe Paradiso puste. Super mega pensja dała zwrocik pod osiemnastką. Także nie jest na zero. A Ciebie, Tatianko, bardzo proszę o kontakt na maila odnośnie tego odcineczka. Dziękuję Wam za obecność. Wszystkim życzę miłego dnia. Do następnego odcinka. Buziaki. Pa, pa, pa.